Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie tak trochę fotograficznie i filmowo, ponieważ pokażę Wam jeden ze sprzętów, którym się posługuję od pewnego czasu. Wiecie, że staram się również dbać o jakość audio, wideo, które Wy widzicie. Mam nadzieję, że to doceniacie. I dzisiaj taki oto malutki, naprawdę malutki sprzęt z Ulanzi, czyli firma chińska, która specjalizuje się w takich dodatkach do aparatów i do kamer. W pudełku było, była wytłoczka i to wszystko. A sprzęt już mam tutaj. I jest to, proszę bardzo, taka oto malutka, naprawdę malutka głowica kulowa, aluminiowa. Jeszcze w zestawie były trzy klucze imbusowe, taki specjalny klucz do odkręcania i przykręcania pewnych elementów podstawy tutaj i taka redukcja, proszę bardzo, takie maleństwo, redukcja z tego małego gwintu na duży gwint, te fotograficzne trzy ósme cala i nie pamiętam nawet jaka. Dobra, to na bok się przyda za chwilę. I cóż my tu mamy? Cóż my tu mamy? Wiecie co? Żeby pokazać Wam to troszeczkę od razu w zastosowaniu, użyjemy sobie tego pająka od Edelkrone. I tutaj jest mały gwint, mała śruba, czyli tutaj sobie od razu to wkręcimy. Jedna z najmniejszych głowic kulowych, jakie udało mi się ustrzelić, waży bodajże chyba dwieście trzynaście gramów, więc jest naprawdę nieduża. Udźwig producent podaje, że do, do, do dwudziestu kilogramów. Chociaż, wiecie co, jakbym tutaj położył dwadzieścia kilo, to jeśli to byłoby tak skomosowano, skomosowane dwadzieścia kilo w tym miejscu, to, to bym się zgodził, że to da radę. Ale kamery przecież wiadomo, że takie nie są, tylko mają jakieś swoje gabaryty. Jeśli na takiej małej stópce, no nie wiem, z dwa centymetry, dwa i pół na dwa i pół, dalibyśmy dwadzieścia kilogramów przy takich gabarytach, to po prostu by zaczęło się bujać tutaj w tym miejscu, więc no, myślę, że dwadzieścia kilo to no, spora przesada. No i dobra, już Wam pokazuję. Ustawię sobie w tą stronę. Tak, wszystko widać, wszystko widać. Czyli pierwsze pokrętło na dole czerwone luzuje nam tutaj ścisk tej kuli.
I po pierwsze, kula jest, czy głowica cała jest do pochylenia w dwie strony. Czasami zdarzają się takie głowice, gdzie jest tylko z jednej strony nacięcie, tutaj jest w dwie strony i daje to po prostu dwa razy więcej możliwości. Czyli dziewięćdziesiąt w tą, dziewięćdziesiąt w tą, no i oczywiście trzysta sześćdziesiąt możemy obracać. No i tutaj nie wiem, jaki dokładnie kąt jest pochylenia, ale tak myślę z czterdzieści pięć stopni powinno być. Zaciskamy to i tutaj mamy zimną stopkę z tej strony. Zimną stopkę mamy tutaj. Co możemy tu wkładać? No, już tutaj wezmę sobie może jakiś mikrofon. Możemy oczywiście wrzucać wszystko, no, od oświetlenia poprzez jakieś elementy dodatkowe. Albo na przykład właśnie mikrofon sobie wepniemy. I już tutaj mamy mikrofonik. A tutaj u góry damy kamerę. Ściągam. Fajnie, że też jest to obracane, więc możemy w różne strony. Jeśli byśmy mieli na przykład mikrofon kierunkowy, to też jesteście w stanie tym kierować. Jedziemy dalej. Tutaj jest, słuchajcie, kamera, dlatego Wam to pokazuję, że to ma znaczenie. Widzicie, jak niewielka, niewielki ruch powoduje utratę ostrości, ponieważ tutaj w tym momencie jest obiektyw z speed boosterem. Razem daje jasność, uwaga, jeden dwa. jeden dwa, światło. To jest szaleństwo. Dobra. Dlatego o tym mówię, ponieważ tutaj na tej głowicy również jest podziałka przód i tył. Jeśli poluzuję tą czerwoną śrubę, to właśnie możemy ruszać przód i tył. Szczególnie będzie to ważne w fotografii makro, gdzie musimy przesunąć tylko kawałek. W tym momencie widzicie, rusza się to w granicach centymetra, ale jeśli chciałbym to zwiększyć, to również mogę, usuwając jedną z tych śrub tutaj, tych małych, i wtedy będziemy mogli, bo te śruby widzicie, haczą się tutaj. Jeśli to, to usunę, to wtedy oczywiście no, może nam ta głowica wypaść, jeśli byśmy to całkiem zluzowali. A tak jest to zabezpieczone, więc ja to zostawiłem. Tutaj okładziny gumowe. I co dalej? No jest kolejna funkcja jeszcze, bardzo przydatna, szczególnie dla osób, które znowu zajmują się fotografią panoram. Luzujemy to czerwone pokrętło I teraz obracamy sobie o trzysta sześćdziesiąt stopni w tą stronę. I tutaj widzimy na dole skalę trzysta sześćdziesiąt stopni. No i oczywiście bezskokowo, super, super płynnie to wszystko działa. Więc na przykład robimy zdjęcie co pięć stopni, obracamy sobie i no albo po prostu obracamy w ten sposób i robimy panoramę płynną do, w czasie filmu. Tyle w temacie. Nie będę się rozwodził. Świetna głowica, maleństwo prawdziwe. Do takiego właśnie statywu Z L Corona jak najbardziej się to nadaje, ponieważ wtedy mogę sobie tutaj ustawiać już raz, że to daje mi możliwość stawiania przykładowo, nie? Jesteśmy gdzieś na jakimś tam gruzowisku i mamy trzy różne wysokości, więc mogę sobie ustawić, nie wiem, tu na stole, tutaj w ten sposób, tą nogę tak i już mam stabilne, stabilnie ustawione. Wtedy poziomuję jeszcze w ten sposób i możemy odpalać kamerę. Jednej rzeczy nie ma, ale nie wiem, czy to jest potrzebne aż. Libelki. Czyli teraz, tak jak powiedziałem, że ustawiłbym idealnie poziomo, no to idealnie jedynie no na oko, nie? No bo nie mam tutaj już libelki, chyba że libelkę zamontowałbym w zimnej stopce jeszcze, czy w gorącej stopce w aparacie, bo też tak można. Dziękuję serdecznie za uwagę. Link tradycyjnie w opisie i zapraszam Was już, już teraz na kilka takich odcinków na Testy T V o sprzęcie filmowym i fotograficznym. Bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Nie pokazałem, nie pokazywałem tego tematu dosyć długo, więc i nadrobimy również tą działkę. Na razie, cześć. Ulanzi ode mnie kciuk w górę.